Hej, hej!
Cześć.
Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj premiera tej wielkiej, wielkiego gracza na naszym kanale. Standardowo opóźniona, ale wiadomo jak to z nami. My się nie śpieszymy.
Tak, tak. My się nie śpieszymy, my obserwujemy, jak inni zdrapują.
Także tak. Super, super były premiery, praktycznie u wszystkich na minusie.
Tak.
No nie, no może nie u wszystkich, no ale z tymi premierami to wiadomo jak to bywa różnie. Także kochani, dzisiaj zdrapeczki za cztery zdrapeczki po dwadzieścia złotych, czyli draping za osiemdziesiąt złotych. Mamy nadzieję, no niestety, <clears throat> mamy nadzieję, że uda się wydrapać tego żetonika magicznego, który...
Drogie są. Albo koło ratunkowe. <laughs> Nie no, żetonik.
<laughs> Tak, dokładnie, guziczek.
Guziczek.
<clears throat> Że się uda coś wydrapać. Jakiś zwrocik, fajnie by było. Najważniejsze, żeby nie było zero.
Tak, tak. Trzymajcie kciuki, żeby nie było zera i to jest najważniejsze.
Dokładnie. I co? Zaczynamy, dzielimy się.
Tak, mamy prawie po kolei. Ja tak popatrzyłam teraz.
Prawie. Nie mamy tylko, mamy od numeru cztery do osiem, bez, bez siódemki.
Nie mamy siódemki. Zdrapujemy czterdzieści jeden.
Może na środek.
Nie.
Nie? Nie uda się tak?
Nie. trzydzieści cztery. Wszystko widoczne.
Mhm.
siedemnaście.
Mhm.
trzydzieści osiem.
A jak się zdrapuje?
Ładnie, fajnie, przyjemnie. Delikatnie. dwadzieścia cztery. Nie muszę nie wiadomo ile siły tam yy, yy, używać.
No.
pięćdziesiąt osiem.
Mhm.
Nie. dwadzieścia osiem. Nie. pięćdziesiąt dwa. Nie. Oś, oj, osiemnaście.
Oj. <coughs>
<laughs> Nie. Boczek.
Mhm.
Ale moje kochanie czasami zdrapuje.
O, wysoka sześćdziesiątka.
Tak, sześćdziesiąt.
Czekajcie, może jakoś to zrobimy inaczej. No i co? Będzie widać?
No nie wiem.
Hmm?
pięćdziesiąt sześć, jejku, no nie, wszystko takie wysokie. trzydzieści dziewięć, oboczek.
Oboczek, jest oboczek.
pięćdziesiąt dziewięć, za wysokie. pięćdziesiąt, nie. trzydzieści trzy, oboczek.
Czyli coś, co lubimy.
czterdzieści dwa, nie.
Czy kolejny.
pięćdziesiąt jeden, nie.
Tylko tak, jak, jak wydrapiesz chociaż wygraną, to jakąkolwiek dwadzieścia, to bym się nie, nie obraził.
Ja też, ja też bym się nie obraziła, ale widzę, że no czarno to widzę, trzydzieści jeden.
trzydzieści.
Czarna zdrapka.
Ale jeszcze, jeszcze sporo szans.
Wiem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści cztery, no nie.
No. Gdzieś tam coś próbuję.
czternaście, nie.
Czyli przeciwieństwo.
piętnaście, nie.
czterdzieści pięć,
Ale kotek, masz jeszcze jedną zdrapeczkę, także o, coś tam będzie.
czterdzieści dziewięć, trzydzieści
Alby wyszło, jakby było w tej siódemce, nie?
i czterdzieści trzy. No niestety. Tak, może tak być.
Mm.
Słuchajcie, jest nasze szczęście. Nie wiem, czy to będzie widać. Będzie? Dobra.
Będzie.
dziewiętnaście, trzynaście, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć i dwadzieścia trzy.
Mhm. Mhm. Ach, oboczek.
dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dwa, jedenaście niestety, pięćdziesiąt jeden niestety, coś mnie te pięćdziesiątki lubią, czterdzieści cztery nie, dwadzieścia osiem nie,
Mhm. trzydzieści osiem.
czterdzieści osiem,
Nie, trzydzieści osiem. <laughs>
<laughs> dwadzieścia trzy nie, o jest, jest i nawet niechcący zobaczyłam co.
Nie, jest.
<laughs>
A ja nic nie wiem i ja nie wiem, o co chodzi.
Okej, dwadzieścia jeden, nie.
Także już coś jest. To jest najważniejsze.
Tak, to jest najważniejsze. I lecimy dalej. trzydzieści trzy, nie.
Nie.
szesnaście też nie.
Żeton jakby wpadł.
Nie pogardziłabym. pięćdziesiąt osiem nie.
Albo dwa żetony.
Też nie pogardziłabym. <laughs> Oboczek.
Mhm.
piętnaście nie.
Mhm.
trzydzieści jeden nie.
Nie ma.
czternaście oboczek.
Oboczek. Jest oboczek.
trzydzieści pięć.
dwadzieścia pięć.
Hmm. pięćdziesiąt siedem nie. osiemnaście oboczek.
Ósemka jest, ale z przodu znowu nie to.
dwadzieścia dziewięć nie.
Mhm.
trzydzieści sześć niestety.
Też nie.
czterdzieści sześć nie.
<laughs> Już się zmęczyłaś? <laughs>
Tak. <laughs> pięćdziesiąt pięć nie i trzydzieści siedem nie, oboczek. I zdrapujemy, proszę Państwa, i mamy dwadzieścia złotych.
No, ale masz dwadzieścia trzy. Pięknie.
Ja jestem zadowolona. Jeszcze zdrapałam tak, że już prawie zdrapałam wszystko.
<laughs> Brawo, kochanie.
<laughs> Na koniec, dziękuję. Teraz mój mąż.
A to była zdrapka z numerem osiem.
osiem, czyli siedem wygrywające jeszcze pewnie było. I dziewięć. I masz dziewięć, kochanie?
Ojejku. Nie, mam pięć i sześć, czyli dwie obok siebie.
A. Okej.
No.
To nic.
Fajnie by było, jakby coś wpadło.
Tak.
dwadzieścia cztery, na przykład kolejny zwrocik, to mielibyśmy już tą magiczną połowę. Jest tak, dwadzieścia cztery, czternaście, pięćdziesiąt sześć, jest trzydzieści siedem, jest pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt siedem.
Ale przynajmniej masz pięćdziesiątki. Ja nie miałam nic, a cały czas mi wpadały pięćdziesiątki.
A, mała sześćdziesiątka nawet wypadło ci.
Tak, tak, takie wysokie.
Dobra, szukamy. dwadzieścia osiem, nie. czterdzieści dwa, nie. Ale te wygrane są tak przypisane, że tak wysoko wydrukowane, że jak się wydru-, zdrapuje tą cyferkę, no to razem z wygraną praktycznie.
No, niestety.
dziewiętnaście też nie.
Ale lepiej z wygraną niż bez wygranej.
<laughs> Dobra, dwadzieścia pięć oboczek.
szesnaście nie. Ale faktycznie trzeba najpierw wydrapać i spojrzeć, czy się to miało. No tak z pamięci to tak średnio.
O, pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć, czyli oboczek.
Oboczek.
Co to mamy? dwadzieścia trzy, kolejny oboczek. czterdzieści sześć nie. trzydzieści dwa nie. pięćdziesiąt dwa. piętnaście jest oboczek. trzydzieści trzy nie.
Mhm.
No i sześćdziesiątka.
Lubimy sześćdziesiątki, bardzo lubimy.
dwadzieścia jeden. dwadzieścia sześć. Hmm. Miałaś wygrana z numerem osiem.
Poczekaj, pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć. No to ciekawe, czy będzie coś w tych w piątce albo w szóstce.
Oboczek.
trzynaście oboczek, trzydzieści jeden nie, trzydzieści sześć znowu oboczek, same oboczki.
Oboczek.
dwadzieścia dziewięć, niestety.
Nie.
czterdzieści cztery nie, dwanaście też nie, mamy pięćdziesiątkę i na koniec jest osiemnastka, czyli mamy pustaka. Dobra.
Trudno.
I ostatnia zdrapeczka. Może ta będzie szczęśliwa. Dajcie nam tego.
Jaka dziura.
Gdzie? <laughs> Dajcie, dajcie tego żetona magicznego. Mamy tak, mamy dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery. Ojejku, faktycznie, no nie, już myślałem, że znowu wydrapałem. czterdzieści siedem, dużo czterdziestek, szesnaście i czternaście.
Mhm. Czyli co? Pięćdziesiątki będą.
No pewnie tak, pewnie jakaś sześćdziesiątka nawet wpadnie. dwadzieścia sześć nie. Co tam mamy? trzydzieści jeden też nie. O, sześćdziesiątka.
Lubimy sześćdziesiątki, tak jak powiedziałam.
Mm.
Po prostu tu sześćdziesiątka, tu sześćdziesiątka, tu sześćdziesiątka.
Może powinniśmy...
W trzech zdrapkach sześćdziesiątki są.
O, numer się udało wydrapać. Nie ten, co trzeba. dziewiętnaście, wcześniej było pięćdziesiąt cztery, czyli nadal nic. dwadzieścia cztery też nic.
Ale blisko.
trzydzieści osiem to już w ogóle nie. Żadnej trzydziestki nie mamy.
Cicho.
czterdzieści sześć. Ach, cholera, myślałem, że już będzie. Jest oboczek. Nawet ten podwójny oboczek jest... A nie, nie podwójny.
Nie, nie podwójne, kochanie.
Już myślałem.
Nie przesadzajmy.
No już.
Nie tłamsi.
dwanaście. <laughs> Dopiero zacznę. pięćdziesiąt osiem. czterdzieści jeden. Ach. trzydzieści, trzydzieści pięć.
Odwrotność.
Niestety. A i trzydzieści pięć. Patrzcie, bo ta bańka.
No już, już, już przestań.
A propos tłamszenia. dwadzieścia trzy.
No bo ja czekam na wygraną.
Oboczek. Ja też. I co? pięćdziesiąt pięć.
Albo na ten żetonik czekam.
Mhm. No przydałby się.
Znaczy chyba bym wolała żetonik. Nie wiem jak ty.
Albo wygraną za stówkę.
Okej, dobra.
Wygrałem.
<laughs> Tak.
osiemnaście nie.
siedemnaście.
siedemnaście. Gdzieś tam coś blisko.
<clears throat> Oboczek.
pięćdziesiąt jeden też w ogóle.
Ojejku, chyba musimy zmienić punkt lotto. dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. No kurczę.
Już nam się miejsca w Warszawie skończą.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa. No, czterdzieści, czterdzieści pięć, kolejny oboczek i ostatnie, co tu będzie?
Będziemy po wioskach jeździć.
Ach, trójeczka z przodu. No nic, kochani, czyli mamy e, e, premiera wyjątkowo nieudana.
A nic.
Najważniejsze, że coś jest. Mm, mamy dwadzieścia złotych magiczne.
Tak.
Jest, jest, będziemy z tego mnożyć sukcesywnie, prawie wydrapane przez tutaj, nie powiem kogo, nie będę wskazywać e, z draperem.
No już.
<laughs> Dobra, jest dwadzieścia złotych, czyli jest coś. Mamy premierę zaliczoną, mamy to z głowy, więc, więc fajnie, że cokolwiek wpadło.
Cieszymy się. Tak. Nie jest zero.
Tak. Dobra. To co? Kochani, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie przede wszystkim i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, cześć!
Dziękujemy. Cześć.